Dzisiaj przedstawimy wam linijkę. Zapraszam do oglądania. Pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę i ja nagrywam teraz testem Lenovo K pięć. Lenovo. Okej. Ale zatem zapraszam do oglądania. Dobra, nie będę przedłużał. Postawię tutaj na takie belki. No i widać. Czekajcie. Tu jest linijka bardzo, ale to bardzo fajna. Pokażę wam. Ok. I tu mamy linijkę bardzo fajną. Dobrze. Pokażę wam, co tutaj jest z tyłu. Z tyłu widać em, y, tutaj. No. Dobrze. Pokażę wam, wam o! Co jest tutaj. No widać, że tu jest linijka. Bardzo fajna. I kochani, tu jest taka linijka. Bardzo fajna. Okej, to jest linijka bardzo... Cicho, babciu! Przepraszam was bardzo, ale mi przerywa, bo rodzice się kłócą. Ale dobra. Tutaj mamy linijkę. Kontynuujemy. Tutaj jest ym, hmm, zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i jeszcze inne. Dobra, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja się z nami żegnam, to pa pa!